Dziad mówi, że ma urlop. Zamiast pola sprząta stajnię. Dekoracje inne, robota ta sama. Weekend na wsi istnieje tylko po to, żeby sprzęt się zepsuł, kiedy wszystkie sklepy są zamknięte. Taki kurwa cud natury. Sąsiad pyta, co robię w sobotę. To samo co w poniedziałek, tylko z przekleństwami o ton wyżej, bo plecy już nie współpracują. Poniedziałek na wsi? Budzisz się o piątej rano i twój jedyny H R to głodna krowa, której kompletnie wisi twój niedosyt. Czemu jestem zła? Bo dziś poniedziałek, a ostatni piątek pamiętam jeszcze z czasów P R L-u. Poniedziałek cięższy, zwłaszcza po niedzielnej modlitwie w knajpie. Dziś widzę dwie krowy, a mam tylko jedną. Tato, pojedziemy latem nad morze?
Pewnie.
Weź wiadro, tam w rogu masz morze gnoju. Nurkuj, tylko przyczepy nie przewróć. Wiejski grafik? Od piątej rano do aż padniesz. Obiad to kanapka jedną ręką, a drugą trzymasz klucz trzydziestkę dwójkę. Mój fitness band? To ja krzyczę, szybciej machaj łopatą, leniu. Deszcz blisko, to jest motywacja, nie kroki. Czemu pracuję w niedzielę? Bo Bóg odpoczymał, a ja mam dziesięć hektarów buraka przed deszczem. Weekend? Jaki weekend? Moja koza nie ma kalendarza. Żre codziennie, nieważne co ksiądz gada w niedzielę. Praca na wsi to serial. Każdy odcinek zaczynasz bez przekleństw, a kończysz. No zajebiście, jutro znowu w pole. Mówią, że pracuję jak koń. Koń przynajmniej śpi w stajni, a ja jeszcze raport z diesla muszę zdać babie. Plan byż godzina roboty. Po dziesięciu minutach pękł bolt. Pół dnia szukania w trawie i kurwa cały grafik w pizdu. Mój ulubiony dzień tygodnia? trzydziestego drugiego grudnia. Może wtedy robota wreszcie się skończy. Poniedziałek rano. Traktor nie pali, pies uciekł, baba marudzi. Czuję się jak w eksperymencie społecznym na przetrwanie. Mój tydzień ma siedem poniedziałków. Różni ma taka, że w niedzielę zakładam czystą koszulę, żeby gnój przerzucać bardziej elegancko. Czemu na wsi tyle piją? Bo na trzeźwo patrzeć na ten zapierdol to prosta droga do psychiatryka. Poniedziałek na wsi pachnie nie nową szansą, tylko starą ropą i beznadzieją. Ale spokojnie, po pół litra wszystko wraca do normy. Urlop na wsi? piętnaście minut snu pod przyczepą, zanim baba zauważy, że kosa stoi, a ja nie macham.
Sąsiedzie, co pan robi?
Odpoczywam.
Bywam.
Ale pan kopie dół.
Wolno kopię, żeby serce nie pomyślało, że pracuję.
Poniedziałek rano. Traktor T dwadzieścia pięć patrzy na mnie tak, jakby też chciał rzucić robotę i wyjechać do Niemiec.
Poniedziałek rano. Traktor patrzy na mnie jak na wroga. Ja na niego tak samo.
Moja pensja? Ból pleców, świeże powietrze i rachunki.
Milionerka normalnie.
Weekend na wsi to bajka dla miastowych. U nas nawet świnia nie ma wolnego. Urlop na wsi? Piętnaście minut pod stodołą. Jak dziad nie zobaczy. Pytają o weekend. Ja pokazuję odciski. One lepiej mówią niż bloger z Bali. Cały tydzień robię jak koń. W niedzielę idę do kościoła i proszę Boga, żeby mnie robota nie zabiła. Ty znowu pracujesz w święto? Święto jest dla tych z wódką, a z długami to zwykły wtorek.